Po odlaniu wody i wyrzuceniu kości przychodzi wreszcie czas na wnioski. Fakty są smutne, lecz powiedzieć to muszę. Człowieku naprawdę niewiele jest duszy. Naprawdę niewiele jest duszy. Człowieku, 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 naprawdę niewiele jest duszy.
Kultura w świcie, Maciek Szajkowski, wydanie specjalne dzisiaj, goście, twórcy i fantastyczni muzycy. Krzysztof Grabowski, perkusja, autor tekstów.
Cześć, cześć.
Robert Matera, gitarzysta, wokalista, czyli zespół Dezerter.
Witam.
Panowie, jesteście jak wino. 40 lat w tym roku. Tymczasem na początek zapytam o wspomnienie <laughs> wytrawne.
Ale jakie wino? To, <laughs> okej, nie, no żeby nie jakiś jabłek, wiesz.
<laughs> Doby, nie Beaujolais. Nie, <laughs> nie, Jabol Punk również, ale to jako tylko perwersja pewna. Natomiast wytrawnie z biglem, rajcem, im starsi, tym lepsi. Natomiast czy pamiętacie ten przybytek Dom Kultury Świt?
No tej sali to ja dokładnie nie pamiętam, jeśli chodzi o salę kinową, ale na pewno tu byliśmy.
Przełom lat 80., 90. Tutaj graliście.
Natomiast przypomniało nam się, na piętrze mieliśmy tam pokój prób. Zresztą nie tylko my, bo tu kilka zespołów wtedy próbowało. I tak staraliśmy się z Robertem dzisiaj przypomnieć, kiedy to było. I wyszło na to, że to musiało być w roku 91 mniej więcej. 90, 91, 92, ten okres. No i tych prób tutaj przed płytą Blasfemia dokonaliśmy sporo. Więc jest to też kawałek naszej historii.
Zespół Dezerter to pewna inność, innowacje wprowadzane w ramach każdego wydawnictwa. Konsekwentnie oczywiście tutaj Krzysztof Pozostają twoje teksty, które opisują sytuację społeczno, obyczajowo, kulturalno, polityczną. Najbardziej chyba zaangażowany zespół nadal od 4 dekad, bo przynajmniej jeżeli chodzi i o ten komentarz, pewną konsekwencję również obranej drogi. Jak wspominamy sobie teraz ten początek lat 90., może przypomnijmy tamtą epokę, wydawało się, że oto Polska staje przed dziejową szansą, że po traumie, marazmie, quasi kolonii karnej lat 80. możemy coś zmienić. Te zmiany poszły w dobrym kierunku, waszym zdaniem?
No wiesz, najpierw chcę sprostować jedną rzecz, bo <clears throat> mówi, że jesteśmy zespołem najbardziej zaangażowanym, z czym bym się pewnie nie zgodził, bo zespołów zaangażowanych jest bardzo dużo, natomiast my jesteśmy...
I też w latach 90. było ich sporo.
Tak, my jesteśmy zespołem, który najdłużej w tym wytrzymał <laughs> i w tym trwa uparcie.
O tym mówię. Bezwzględnie zespołów jest niezliczona ilość.
Nie zważając na konsekwencje, bo to też trzeba sobie jasno powiedzieć, że konsekwencją naszej drogi jest to, że wciąż jesteśmy w sumie w tym samym miejscu, że wiesz, lata mijają, Dezerter jest cały czas w undergroundzie i rzadko nam się udaje z tego undergroundu wychylić głowę, co nas bardzo cieszy. Natomiast rzeczywiście, wracając już do tematu, do pytania konkretnego, to tak, lata 90. wydawały się jakimś, czy też zmiana systemu wydawała się jakimś takim momentem obiecanego raju. No i ten raj nastąpił, ale tylko dla części społeczeństwa. Natomiast dla tej pozostałej niekoniecznie.
W większości.
Ludzie się pogubili. Ja teraz niedawno <clears throat> przeglądałem jakieś stare wywiady właśnie z początku lat 90., gdzie my tam opowiadaliśmy o tym, jak wygląda polska prowincja. Jak jeździmy na koncerty i objeżdżamy mniejsze ośrodki i widzimy wyraźnie to wywiady z początku lat 90., gdzie mówimy wyraźnie, że po prostu no, wszystko się zmieniło, ale nie tam. Że tam się zmienił tylko wójt, sołtys, czy tam jakiś pierwszego sekretarza nie ma, ktoś go zastąpił na stanowisku państwowym.
Pleban.
Natomiast ludzie żyją wciąż tak samo, a często nawet mają trudniej, bo nie mają tego palca, który im pokazuje, co mają robić. I oni muszą sami nagle znaleźć swoją ścieżkę w życiu, co wtedy nie było takie proste tego wysiłku.
Powiem tak, może trochę górnolotnie to zabrzmi, ale pierwszy kontakt z dezerterem to jest rodzaj inicjacji i iluminacji. Trochę jak z filmu Matrix, gdzie Neo staje przed Morfeuszem i ma do wyboru dwie pastylki. Czerwoną zostajesz w Matrix, wracasz do tego, co było.
Odnalazłeś się w tym, dobrze ci w tym. Proszę bardzo, niebieska zmieni wszystko, wywróci do góry nogami twój świat. Płyta Kolaboracja była takim przewrotem wszystkiego, była zakwestionowaniem status quo, ale jednocześnie obudzeniem się z takiego letargu, w którym wielu tkwi do dzisiaj, niestety. Krzysztof, bardzo jestem ciekawy, co dla ciebie, jako autora tekstów, jako tego przekaziciela pewnej świadomości, było impulsem. Co dla ciebie było tą niebieską pastylką?
Wiesz co, zanim to odpowiem, to jeszcze taką mam refleksję, że tak sobie pomyślałem, co by było, gdybyśmy my mogli od początku działania zespołu nagrywać płyty i wypowiadać się wtedy, kiedy byliśmy naprawdę bardzo, bardzo wściekli.
Och, no właśnie.
Wtedy, kiedy nie można było.
I zakonspirowani, bo dodajmy lata 80. To czas dezertera na indeksie. Zespół jest cenzurowany, zespół jest delegalizowany.
No pojawialiśmy się sporadycznie, mieliśmy możliwość nagrania singla w 1983 roku, co jest w ogóle wydarzeniem nie z tej ziemi jak na demoludy, czyli na te kraje demokracji ludowej tak zwane.
Słynna epka, 4 utwory.
Tak, udało nam się to zrobić dzięki właściwie dwóm osobom, czyli Markowi Proniewiczowi i Markowi Wiernikowi, którzy tak pokierowali festiwalem młodzieżowym, żeby laureaci mogli coś nagrać, bo oni śledzili tą nową scenę i uznali, że trzeba to zarejestrować. Udało nam się to zrobić, przechodząc przez to sito gęste cenzury i po 12 oddanych piosenkach przeszły 4, które zostały nagrane. I to też zostały nagrane z naszym wielkim zaskoczeniem, że one w ogóle przeszły przez tą cenzurę, no ale to już jest osobna historia. Natomiast tak sobie pomyślałem, że <clears throat> co by było, gdybyśmy my od początku mogli nagrywać tak jak wszyscy na całym świecie w tamtym czasie. To przypuszczam, że <clears throat> byśmy byli trochę w innym miejscu niż jesteśmy. No, zmarnowaliśmy te pierwsze, najbardziej energetyczne lata. I ta płyta Kolaboracja to była już takim jakby zbiorem tego, co za nami.
To był zapis historii 8-10 lat istnienia zespołu.
<clears throat> Tak, ona mało wybiegała do przodu.
Przynajmniej 8.
Natomiast wracając do pastylki niebieskiej czy czerwonej, więc ja nie przypominam sobie jednego takiego spotkania z Morfeuszem, który by podawał te tabletki, tylko raczej to było na zasadzie takiego powolnego wsiąkania w ten klimat i powolnego otwierania oczu. Takiego nie było jednej tabletki, to był cały ciąg takich, jakby ktoś kropelki codziennie sączył tego, tak, żeby
Proces. Ale lektury...
wszystko, otaczający świat, lektury, drugi obieg, muzyka, która do nas docierała, głównie z zachodu, ale też pamiętam chyba Robert albo ktoś przyniósł kasetę, którą słuchałem w domu z kasecioka przy uchu, bo nic nie było słychać prawie. I to był, na tej kasecie był Dexa Polkord, Z remontu i chyba Fornit, czyli dwa zespoły Kelnera.
Jedne z pierwszych punkowych polskich zespołów.
Tam prawie nic nie było słychać.
Jeszcze przed Deuterem.
Tak.
Tak, prawie nic nie było słychać, ale było słychać coś bardzo ważnego, energię. To była tak nowa energia i tak niesamowita i tak podniecająca dla takiego szczyla, jakim wówczas byłem, że po prostu mnie to jakoś tak nakręciło, że ja też tak chcę. Ja też tak chcę i po prostu to potem w rozmowie z Robertem na pracach społecznych
W jednym technikum elektronicznym, dodajmy,
tak, taka rozmowa padła, że słuchaj, no to może w końcu to może my też zrobimy. No.
Dla mnie takim, ale wspólnym elementem tej pigułki, myślę, że było zdanie sobie sprawy, że istnieje inny świat, istnieje inna muzyka niż ta, którą słyszysz w radiu albo która jest ci dotąd znana, że nagle można grać inaczej. I u mnie to poczucie się pojawiło, kiedy usłyszałem pierwszą płytę Sex Pistols.
kupioną na wolumenie. Albo pożyczoną od
Pożyczoną od kolegi, którego tata jeździł na zachód i przywoził mu różne płyty, różnej stylistyki, tak.
Never Mind the Bollocks.
Natomiast jeśli chodzi o koncert, to był z kolei koncert zespołu Kryzys. No i to dla mnie był szok, że muzyka i koncert może wyglądać inaczej niż do tej pory sobie to wyobrażałem.
Nie potrzebuję was, chcę być sam! Zostawcie mnie, odczepcie się! Mam to, co mam, chcę, czego chcę! Zostawcie mnie! Odczepcie się! Nie myślę tak jak wy, jestem inny niż wy! Nic mnie nie obchodzą wasze myśli i sny! Szara rzeczywistość, wasza rzeczywistość nie obchodzi mnie! Odczepcie się!
Inny album ukazał się w Ameryce. O tym też chciałbym, żebyście krótko powiedzieli, bo to płyta, którą wspomniany Marek Wiernik zaprezentował niedługo po premierze na antenie Trójki Polskiego Radia i pamiętam cały Targówek Punkowy, niewielka załoga, ale jednak skonsolidowana, słuchała tego z ogromną atencją.
No to cała Polska tego słucha z ogromną atencją.
Później kopiowane w nieskończoności na kasetach te nagrania wypłynęły w świat daleki.
To jest bardzo ciekawa historia z tą płytą, bo w 1985 roku przyjechał do Polski zespół DOA. I to było jakoś tak w zimie, z tego co pamiętam, grali w Rivierze na górze. Myśmy na tym koncercie byli. Oni zostali w Warszawie jeszcze na jeden dzień, mieszkali w hotelu europejskim. Powiedzieli, pamiętam wtedy, że w tak luksusowym hotelu to oni w życiu nie spali, a to był PRL, więc my mówimy, ale o co chodzi? Przecież oni są z Kanady, a tu jakiś hotel w Warszawie im się podoba.
Tak.
No rzeczywiście europejski był wtedy niezły. My mieliśmy próby z kolei w hybrydach. Zaprosiliśmy ich, żeby oni do nas wpadli do tych hybryd na drugi dzień po koncercie. No i przyszli, zobaczyli nasz sprzęt.
Pożal się Boże.
No nie, no to była tragedia, no to dla nich Muzeum Techniki, prawda? <clears throat> No ale jakby od słowa do słowa zaczęli, bardzo byli zainteresowani, jak się wiedzie takiemu zespołowi jak my. No i oczywiście byli bardzo też zainteresowani, jak to jest z tą cenzurą, jak z tym wydawaniem płyt i w ogóle podróżami, wszystko ich interesowało. No i na wszystko
No, umówmy się, to było dla nich rzecz zupełnie nowa i byli zaszokowani totalnie, że można w ten sposób żyć i funkcjonować.
Egzotyczne. Funkcjonować.
No tak jak i całym PRL-em, którym się zetknęli po raz pierwszy i nie mogli uwierzyć, że takie państwo może istnieć.
No było to dziwne dla nich, ale jakby no, ci ludzie z tego środowiska zawsze, bo potem z Biafrą wymienionym przez ciebie też mieliśmy kontakty, ci ludzie byli bardzo ciekawi. Oni byli bardzo ciekawi świata, byli bardzo ciekawi tego, jak tu jest i dlaczego tak jest. I no, oni byli tylko ciut starsi od nas, więc jakby mniej więcej byliśmy rówieśnikami, więc oni jakby czuli tą więź i jakby mieli taką potrzebę pomóc, że no, oni mają trochę lepiej, no to nam pomogą. Zaproponowali, że zabiorą nagrania, jakie mamy ze sobą i spróbują nam wydać płytę. I pierwsze skierowali się do Biafry. Rzeczywiście, jak ta płyta wyszła, a jeszcze w międzyczasie była też taka sytuacja, że część dziennikarzy już jakby postawiła krzyżyk na punk rocku. Uważali, że punk rock to w ogóle jest przeżytek, to jest stare, a to był 87 rok, <laughs> że to w ogóle stare i bez sensu. Natomiast jak ta płyta przyszła do nas i ona została wyemitowana i ludzie się o niej dowiedzieli, no to nagle się okazało, że sytuacja się odmieniła. No jakby oni nagle docenili, no w Ameryce im wydali, to znaczy, że to coś jest.
No najgorsze, czyli najbardziej szokujące był Wydaje mi się fakt, że polski zespół wydał swój pierwszy album w Ameryce, a nie w Polsce, bo faktycznie ona była wcześniej niż kolaboracja wydana w Polsce.
No i Kolaboracja.
Co jest największym zagrożeniem, patologią, co dostrzegacie i punktujecie na płycie Kłamstwo jest nową prawdą? Czy to powtarzane w kółko przez media minięcie się z prawdą, albo być może armię trolli, które zasilają system?
No wiesz, jest wiele tych punktów, które są niebezpieczne i groźne. Największym z nich jest brak samodzielnego myślenia i brak umiejętności wyciągania wniosków z tego, co się widzi. Wiesz, tak jak kiedyś były badania socjologiczne przeprowadzone i wynik był taki, że 50% Polaków nie rozumie wiadomości, które obejrzało w telewizji, no to wiadomości poszły po rozum do głowy i zaczęły przemawiać ich językiem. I to jest dopiero patologia, że język taki nienawiści, język złości i wskazywanie wroga już jest zrozumiały, już nie jest trudny. Więc się mówi w ten sposób. Wiesz, to są rzeczy bardzo niebezpieczne, bo one nas mogą zaprowadzić w bardzo ciemne zakątki.
Robert, widzisz jakieś wyjście z tego tunelu, jakieś światełko w otchłani gdzieś, w której się znaleźliśmy w tej chwili?
Trudno jest dać receptę na taką chorobę, bo to jest choroba długa, rozwojowa i nie do końca rozpoznana. Natomiast jakbym miał powiedzieć jedno słowo, to świadomość. Myślę, że ważne jest, żeby mieć świadomość i umieć patrzeć na świat własnymi oczyma i samemu sobie wyrabiać poglądy na wszystkie rzeczy.
No i jedną z takich medycyn dźwiękowych, współczesnych środków odtruwających.
Niebieska pastylka.
Niebieska pastylka. Może być muzyka Dezertera. Bardzo ją polecam. Płyta niezwykła, płyta aktualna. Najdobitniejszy głos, nie tylko krytyczny, ale też analityczny tego wszystkiego, w czym przyszło nam żyć. Dezerter dzisiaj w Kulturze w Świcie. Kłamstwo jest to nowa prawda. Bardzo dziękuję. Krzysztof Grabowski, Robert Matera.
Dziękujemy za spotkanie.
Dzięki.
Powodzenia, no i mam nadzieję do spotkania na tej scenie, bo graliście przecież w Świcie. Czas na wielki powrót.
No może historia zatoczy koło. Któż to wie.
I wszystkiego dobrego w związku z jubileuszem. 4 dekady na barykadzie, na pierwszej linii frontu, kolejnych 4. I mam nadzieję, że dane nam będzie w maju celebrować również w Świcie wasze urodziny.
Dzięki.
Języki mieszają, mieszają namiętnie w kałuży pełnej brudu. Usta wyrzucają, wyrzucają z siebie nieskończoną listę cudów. Wyścig obietnic wyruszył, wyruszył ku uciesze stada. Parlament przegłosował, że kłamstwo to nowa prawda. Krzycz! Może ktoś posłucha! Krzycz! Krzyk też jest bronią, kiedy przemawiają kłamstwa! Krzycz! Milczenie jest zbrodnią!